Jesteśmy w chwili, kiedy bezpieczeństwo staje się największym priorytetem dla państw, narodów, społeczeństw. Jesteśmy w chwili, gdy od ponad 2 lat za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Jesteśmy 2 dni po zamachu na premiera Słowacji. W momencie, w którym historia pisze się bardzo wyraźnie i bardzo głośno, a Wojsko Polskie, Sojusz Północnoatlantycki, siła społeczeństwa, armii, odporność, odwaga, te wszystkie słowa, znaczenia i wartości nabierają innego brzmienia. Stają znów na pierwszym miejscu. Przerabialiśmy to już w naszej historii, mieliśmy już takie doświadczenia, kiedy nic innego nie było ważniejsze niż wolność, niepodległość, bezpieczeństwo. To było w czasach, kiedy walczyliśmy o te wartości, kiedy nasi przodkowie walczyli. Oddział Specjalny Żandarmerii Wojskowej w Warszawie jest spadkobiercą tych tradycji. I od tego chcę zacząć, bo wyruszamy w drogę, ale nigdy z punktu zero. Zawsze jesteśmy w tej sztafecie pokoleń. Niesiemy sztandar, chorągiew, niesiemy wartości, jesteśmy spadkobiercami tradycji. Mamy się z czego być dumni, mamy z czego być dumni, mamy się czym poszczycić. Wy macie się czym poszczycić. Niesiecie dumne tradycje Kedywu Armii Krajowej. Niesiecie tradycję odwagi największej miary. Niesiecie tradycję walki za wszelką cenę, oddania ojczyźnie, patriotyzmu, który nie jest w słowach, ale jest w wielkich, prawdziwych czynach i w małych gestach. To jest służba w żandarmerii, to jest służba w Wojsku Polskim, to jest specyficzna i niezwykła służba w Oddziale Specjalnym Żandarmerii w Warszawie. Dziękuję wszystkim żołnierzom, już można powiedzieć pokoleniom, które służyły. Dziękuję za te 20 lat niezłomnej służby państwu polskiemu na rzecz jego bezpieczeństwa. Ochraniacie najważniejsze osoby w państwie, ochraniacie naszych gości z zagranicy, bierzecie udział w misjach, prowadzicie działania o charakterze antyterrorystycznym. Jesteście wyszkoleni w najwyższym poziomie. Żeby do was przystąpić, żeby stać się częścią wspaniałego oddziału Żandarmerii Wojskowej w Warszawie, trzeba spełnić najwyższe wymagania. Trzeba być po prostu najlepszym z najlepszych. W tym pojęciu wyszkolenia fizycznego, odporności psychicznej, przygotowania, umiejętności, inteligencji i sprytu. Wszystkiego, co jest potrzebne w waszych działaniach, w waszej służbie. Jestem bardzo z was dumny. Państwo polskie jest z was bardzo dumne. I jestem wdzięczny za te 20 lat służby, poświęcenia. Dziękuję waszym rodzinom.
Dziękuję waszym rodzinom, najbliższym, rodzicom, współmałżonkom, dzieciom, rodzinie jako całości, rodzinie wojskowej, bo dzięki nim możecie służyć. Oni wam dają siłę, dają wsparcie i też muszą mieć ogromne pokłady zrozumienia dla służby dla państwa polskiego, bo to nie jest zwyczajne, to nie jest praca 8 godzin dziennie, to są czasem dni, noce, rozłąki, tygodnie, jak nie miesiące, jeżeli przyjdzie do służby na misjach. Jesteście Polsce bardzo potrzebni. Ten zamach na premiera Słowacji uświadamia nam, jak dzisiaj nasze wartości demokracji, pokoju, piękna, dobra, wolności są zagrożone. Jak łatwo przychodzi od nienawiści, która jest w słowach, do nienawiści, która leci jak kula wystrzelona z pistoletu. Jedna przebija serce złem, chamstwem, brutalnością, to słowo. Przebija serce, nasze wrażliwości, nasze uczucia. Druga przebija już w ten sposób fizyczny i zagraża życiu i zdrowiu. Jesteście powołani do tego, żeby chronić nie tylko i wyłącznie osobę sprawującą dany urząd, ale wartości, które się kryją za sprawowaniem tego urzędu. Niepodległości, suwerenności, bezpieczeństwa, demokracji. To jest coś więcej niż ochrona tylko i wyłącznie fizyczna osoby. To jest bardzo ważne dla tych, którzy pełnią te funkcje, niezależnie z jakich środowisk politycznych są. Myślę, że jestem wyrazicielem wszystkich formacji politycznych, wszystkich tych, którzy sprawowali urząd ministra obrony narodowej, wszystkich tych, którzy dzięki wam mogli czuć się bezpiecznie. My niesiemy pewną misję, mamy pewną misję do wykonania z woli wyborców. Ale ochrona, którą wy sprawujecie, jest ochroną dużo większą niż tylko jednej osoby, jednego człowieka. Jest ochroną filozofii państw demokratycznych, państw zachodnich. Analizujemy teraz ten przypadek, też korzystam z waszego doświadczenia, żeby wyciągać wnioski, żebyśmy byli jak najlepiej przygotowani, żebyśmy mogli czuć się bezpiecznie jako Polska, żeby dawać Polakom poczucie bezpieczeństwa. Jesteście po prostu niezbędni. Wy macie te umiejętności, macie tą znajomość. Wiem, że tą analizę od pierwszych godzin tego zamachu na Słowacji już przeprowadzacie i będziecie wyciągać wnioski, żeby jeszcze wyżej podnosić swój poziom wyszkolenia. Chciałbym bardzo podziękować twórcom i tym, którzy podejmowali tą decyzję.
Ówczesnemu ministrowi obrony narodowej, ale również obecnemu tutaj generałowi, ówczesnemu komendantowi. Panie generale, bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj pan odpowiada za historię Wojska Polskiego, za Muzeum Wojska Polskiego, ale pan tą historię pisał. Pisał pan tą historię, podejmując tą decyzję. Myślę, że to jest powód do dumy. Dziękuję tym wszystkim, którzy przez lata tworzyli jednostkę i tym, którzy dzisiaj ją dowodzą, którzy sprawują te zaszczytne funkcje. Osobiście chciałbym po 5 miesiącach bycia ministrem obrony narodowej serdecznie podziękować zespołowi, który ochrania mnie, sprawuje opiekę nade mną. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy ze mną codziennie spędzają wiele, wiele godzin. Całemu zespołowi dowodzonemu przez Sylwestra Ziółka, wspaniałego żandarma, i wszystkim wspaniałym żandarmom, żołnierzom, którymi mam okazję przebywać, całej szóstce. Bardzo osobiście dziękuję. Często spędzam z wami najwięcej czasu spośród osób, z którymi jestem. Częściej, często się widzimy niż z najbliższymi, więc to też się tworzy niezwykła relacja i to powie każda osoba ochraniana, że to jest ogromne zaufanie i też taka wdzięczność za zwykłą, codzienną życzliwość. Bardzo wam, panowie, dziękuję, gdziekolwiek teraz jesteście. Dziękuję wam wszystkim za to, co robicie dla nas, dla państwa polskiego, dla naszej społeczności. Nie zawsze waszą pracę widać. Wielu nie pozna waszych imion, ale wielu jest wam wdzięcznych i mogę to przekazać, bo wiele osób mówi: podziękuj, panie ministrze, panie premierze, zawsze tym, którzy strzegą Polski, są i z dumą noszą mundur żołnierza Wojska Polskiego. Pełnią różne funkcje, różne specyficzne funkcje. Wiele z tych procedur, które wy prowadzicie, jest w dużej dyskrecji się odbywa i tak musi to być prowadzone. Staracie się tak działać, za co jestem bardzo wdzięczny. Wspaniałe macie zawołanie. Jedność jest naszą siłą. Jedność jest naszą siłą. I to nie jest tylko zawołanie, które powinno być obecne dla oddziału specjalnego Żandarmerii Wojskowej w Warszawie, tylko dla wszystkich nas. Nie tylko dla żołnierzy, nie tylko dla polityków, dla całego społeczeństwa. Jedność jest naszą siłą. Nie ma innej siły. Wolność potrzebuje siły jedności. Można rozwijać to hasło dalej i tylko wtedy będziemy mogli czuć się naprawdę bezpiecznie, jeżeli zrozumiemy przesłanie waszego hasła, waszej sentencji. Panie pułkowniku, na koniec jeszcze raz na pana ręce podziękowania za służbę dla wszystkich tych, którzy przez 20 lat przysłużyli się państwu polskiemu. Dzięki wam Polska jest wielka, dzięki wam Polska jest bezpieczna, dzięki wam Przyszłość Polski jest wielka i wspaniała. Niech żyje Wojsko Polskie, niech żyje Żandarmeria Wojskowa, niech żyje Oddział Specjalny Żandarmerii Wojskowej w Warszawie.